Tak, kochani, to znów ja, Orzeszek na wsi. Będę chciał teraz nagrać ponownie film na temat plecaka ewakuacyjnego. Co powinniśmy w nim mieć, bo wiele osób, kochani, patrzę jeszcze na mikrofon, działa. Wiele osób, kochani, e, po prostu martwi się o przyszłość e, i kiedy dojdzie do tego, że będziemy musieli opuścić nasze domy ze względu na system, który, w którym żyjemy i utrudnia nam życie, zabiera nam wolność. Dobrze by było właśnie, abyśmy sobie przygotowali taki plecak ewakuacyjny. Ja też w zasadzie byłem w wojsku i mniej więcej wiem, co w plecaku powinno być. Dlatego też chciałbym się podzielić, ale powiem tak, że dużo też ostatnio patrzyłem na internecie, bo też człowiek ma taką świadomość, że wszystkiego sam nie potrafi ogarnąć. Zobaczyłem, co można by jeszcze było takiego ważnego do tego plecaka włożyć. Kochani, zaczynamy od tego, żebyśmy mieli zawsze taką saperkę. Ja, to jest wojskowa saperka, którą kupiłem na Flowmarku, inaczej na targu. Groszowa sprawa, mocna, silna, wojskowa. Tutaj jeszcze, o, proszę bardzo, pokażę Wam. O, można tak i tutaj tak. I mamy kilof, tak, kilof i taka łopata, która odbieramy piasek, żeby się okopać, dół wykopać obojętnie, żeby jakoś się schronić. Czy zrobimy jakiś sała, szałas, żeby dookoła zrobić taki rów, prawda, żeby tutaj, gdzie będziemy leżeć, żeby wody nie było, żeby ta woda, która będzie spływała, czy jak, to żeby ona była po prostu w tym rowie, a nie pod nami. I zawsze takie, jak robimy sobie namiot czy tego, to zawsze na takim wzniesieniu najlepiej, bo na wzniesieniach woda nie stoi. Druga sprawa, kochani, ważne też jest, żebyśmy Jest, się składa elegancko, nie? Siekierka. Siekierka jest bardzo ważna. Patrzę na mikrofon, czy działa. O, żeby drzewka urąbać, żeby jakieś y, takie żerdzie zrobić, zadaszenie, prawda? O, do tego jest nam potrzebna też i, i siekierka, żebyśmy pamiętali o tym. Pokażę Wam po kolei tutaj, co mam, nie? E, będę wyciągał to, co spakowałem. O, kochani, też na takim targu kupiłem sobie taki e, przenośny zestaw e, kuchenny, który mi pomoże, e, kochani, gotować sobie, podgrzać, herbatę zrobić. O, tu jest na przykład talerz, nie? O, tu jest, kochani, niezbędnik, który mamy widelec, nóż i łyżka. To jest, sobie kupiłem, wyparzyłem oczywiście to. O, te stare rzeczy są mocniejsze niż te nowe. No to taki też uchwycik do tego jest, o, widzicie, że jak na przykład byśmy chcieli sobie coś podgrzać, nie? O, widzicie, nie? Tutaj podgrzewamy. O, tutaj też jest uchwyt. No, druga sprawa, o, patrzcie. Taki czajnik w tym zestawie jest. Widzicie? Gdzie można sobie, kochani, herbatę z lasu wrzucić, jakieś zrobić. Nie musimy ze sobą brać, ale jeżeli ktoś chce, oczywiście może sobie wziąć. Ja uważam, że to, co jest z lasu, to jest najlepsze. Możemy na przykład brać liście maliny. Liście malin, nie? O, tu mi się przewrócił plecaczek. No widzicie, no tak. Muszę kawałek drewka podłożyć, kochani. Przepraszam, że troszkę odejdę. O! Będziemy chcieli ten filmik tak zrobić sobie swobodnie, żeby po prostu, żebyśmy mieli z tego wszyscy korzyść. No i dlatego, jak mówię, ten film ponownie nagrywam, bo ostatnim razem jak nagrywałem, to słaby był po prostu sygnał, który spowodował, że po prostu było mnie słabo słychać, tak? A dzisiaj będzie lepiej mnie słychać, z tego względu, że taki mikrofon sobie kupiłem, który mi pomoże, żebyście, kochani moi widzowie, słyszeli. Czyli, o, widzicie, taki czajniczek. Mamy na przykład tutaj taki gałązki ze świerka. Proszę bardzo, nie?
Wsadzamy te, ale te świeże, nie? Te nowe. Wsadzamy, wodą zalewamy i sobie na tym zestawie gotujemy, nie? To jest to. Tu oczywiście. Tu jest też taka do kartofli gotowania albo do czego innego, co chcemy. Tutaj jeszcze mamy, kochani, proszę bardzo. Następną taką miseczkę mamy też do zupy. No a tutaj mamy, kochani, to, że po prostu możemy sobie tutaj drewko rozpalić. O, nie wiem, o tak chyba to będzie. Nie wiem jak. Aha, tutaj do tego się daje, bo ja też się uczę. O, na to się daje. Widzicie, tu są takie uchwyty, żeby nie, wpa-, nie, nie, nie wpadło na ognisko. Na to się, kochani, daje tutaj tą miskę. A tutaj widzicie, to na dół. Czy tam sobie tam małe takie ognisko rozpalimy. I tutaj nam podgrzewa to i sobie fajnie gotujemy, nie? Tak to wygląda. To jest taki zestaw, który, jak mówię, kupiłem też na Flomarku. Patrzę na ten mikrofon, mikrofon działa. Kupiłem na Flomarku i po prostu uważam, że to jest bardzo cenna rzecz, kiedy po prostu będziemy musieli opuścić nasze domy, nasze mieszkania i po prostu zacząć y, y, po prostu żyć z tego, co nam nas, nasz Pan, Bóg Jehowa nam dał. Musimy też oczywiście uczyć się zbierania ziół. Kochani, ja was wszystkich do tego zachęcam, bo przyjdzie taki moment, że po prostu nie będzie lekarstw, które by nam pomogły jakoś przeżyć. Dlatego uczmy się zbierać tych ziół. Kiedy nie będzie w aptekach, to zawsze możemy, już wie, będziemy wiedzieli, co do czego, jakie zioła do czego służą, nazbierać, już zaopatrzyć się, nasuszyć. I kochani, mamy lekarstwa takie najlepszej jakości, które nam sam dał Pan Jehowa. Bo takie jest Jego imię. Dzisiaj tego imienia w Piśmie Świętym, kochani, nie znajdziecie. Dlaczego? Bo papiestwo zawsze się, zawsze starało się to imię wymazać z Księgi Świętej, którym jest Pismo Święte, spisane w tysiąc pięćset trzynastym roku przed naszą erą. Zaczęto spisywać i te księgi mojżeszowe rodzaju wyjścia, i tak dalej. No to Mojżesz zaczął wpis-, spisywać w tysiąc pięćset trzynastym przed naszą erą. Diabeł za wszelką cenę nie chciał dopuścić, żebyśmy cokolwiek dowiedzieli się z niej, jakie są prawa, zasady, abyśmy mieli pokój Boży i jakoś funkcjonowali i żyli w zgodzie z sąsiadami. Tego ta Święta Księga uczy. Nie uczy nienawiści, ale uczy, żeby y, przejawiać pokój, pozytywne nastawienie do innych i w zgodzie żyć. To jest autor, y, który stworzył cały wszechświat, ziemię, w której żyjemy i między innymi, jak mówiłem, możemy korzystać, kiedy będziemy musieli opuścić nasze domy i sobie radzić. A więc jakie zioła zbierać, żebyśmy się też nie potruli i tak dalej. Kochani, tutaj następne co mam, to mam taki zestaw różnych zup, kawa, cukier, puszka też jest tutaj, które nam pomogą na początku jakoś sobie radzić z tym, aby po prostu mieć co jeść, dzielić się z tymi, którzy są wokół nas. O, dobra. Czyli to jest prowiant. Tutaj też takie sobie wziąłem, taką piankę, kupiłem pod dupę. O, proszę bardzo, tu sobie usiądę, żebyście mnie tutaj widzieli. O, tak. Cieplutko, fajnie, nie? Dobra, kochani. Tutaj sobie wziąłem też taki power bank, kupiłem. I to jest ten power bank. Mam go. Po prostu zdaję sobie sprawę, że nawet telefonów nie będę mógł ładować, bo po prostu wszystko będzie nam ten system zabierze, po prostu wyeliminuje nas. On służy do tego, żeby po prostu tutaj zbiera słońce, a później w nocy, kochani, mamy tutaj latarkę, która nam pomaga w tym, że w nocy sobie zaświecimy. Ona wytrzyma, ten power bank mi wytrzymuje trzy dni, cały czas on może, kochani, świecić, także nie ma żadnego. O, widzicie? Nie? Świeci. Trzy dni tak może świecić. No, to warto taki power bank też mieć, nie? No, czy coś się stanie. Zawsze mamy tutaj, kochani, O, powerbank. Tutaj mamy, jak mówiłem, siekierka. Tam mamy saperka, bo boli mnie, kochani, noga, bo ostatnio z dziećmi w piłkę grałem i sobie uszkodziłem ścięgno. Druga sprawa, co tutaj jest bardzo ważne, kochani, hamak. Widzicie, hamak jest bardzo dobry. Po prostu hamak służy nam temu, żebyśmy mogli, kochani, na nim spać, nie? A więc hamak zawieszamy tutaj na drzewie. Nie będę go, kochani, rozwijał, bo i po co, nie? Nie potrzeba. Hamak rozwijamy sobie tutaj na drzewie. O, z jednego do drugiego, tu jest instrukcja obsługi w tym. Także nie będę go rozwijał. To jest taki. On wytrzymuje sporo, chyba ponad trzysta kilo. Także nam się nic nie stanie, nie zlecimy. Po prostu będziemy odizolowani od ziemi. Jeśli przyjdzie nam późną jesienią e, korzystać z niego zimą. Tutaj kupiłem taką, kochani, matę, którą również zawieszamy między drzewami, gdzie jest hamak, nad hamakiem. I, kochani, chroni nas to przed deszczem, nie? Czyli na dole mamy hamak, a nad tym taka e, specjalna e, ta e, plandeka, czy mata, która po prostu jest przeciwdeszczowa, nie? To tutaj mamy, tam rzucimy. Kochani, ja wziąłem sobie taką linkę, ona wytrzymuje też pięćset kilo. Do różnych rzeczy może się nam przydać, nawet jeśli będziemy chcieli jakieś zadaszenie zrobić, to już rozciągamy między drzewami, prawda? O, pokażę wam. Między drzewami rozciągamy i po prostu sobie robimy zadaszenie. Oczywiście, jeśli na przykład będziemy chcieli gdzieś zejść do jakiejś dziury, czy tego, no to, kochani, mamy, nie? Tutaj, proszę bardzo. O, tutaj mamy taką linkę. Proszę bardzo, jest, jest. No, pięćset kilo wytrzymuje, także nie ma żadnych problemów.
Linkę rozciągamy, nie? Widzicie, nie? Proszę bardzo. Możemy ją nawet podwójnie rozłożyć, rozciągnąć. Także takie rzeczy warto mieć, kochani, z tego względu, że po prostu musimy mieć jakieś zadaszenie, które nam pomoże, abyśmy w tym nie zmokli i się nie rozchorowali. Jak się przemoczymy, no to później będzie, wiecie, jak niedobrze, nie? Tutaj tak. O, związujemy i sprawa załatwiona jest. Tak to wygląda, nie? O. O, zapomniałem tego włożyć. To jest bardzo ważna część z tego całego e, niezbędnika, który nam pomoże w tym, abyśmy mogli sobie zupę ugotować, zjeść. To są rzeczy, które powinniśmy mieć. Sobie na, zapisujcie to, bo e, tak po prostu możemy tego wszystkiego nie ogarnąć, nie? Co tutaj jeszcze mam? Zaraz zobaczymy. Ja to wszystko sprawdzałem, ale już też o. Taki mam na przykład coś takiego, kochani. To jest gaz, nie? Który yy, naszego wroga no, sparaliżuje, jakby nas zaatakował. Nie? A jeżeli nas nikt nie zaatakuje, oczywiście przejawiamy pozytywne nastawienie do tego człowieka i po prostu krzywdy mu nie robimy. Tutaj również sobie zapakowałem, kochani, widzicie, nożyczki, zapalniczka, nie trzeba benzynę wlać. Tutaj mam takie krzesiwo w Polsce sobie kupiłem, fajne. O, widzicie, o, hmm. Widzicie? Tu wlałem paliwko, benzynę, ale już wywietrzała benzyna. Tutaj też takie krzesiwo sobie kupiłem. Hmm. Widzicie? Żeby mieć zapasowe. Zapałki zmokną, a krzesiwo nie zmoknie. Ech. Tutaj również mam takie rzeczy jak, e, kochani, igły, nici, agrafki, które są nam potrzebne, kiedy nam guzik się urwie albo coś się wydarzy. No to też weźcie pod uwagę, że takie rzeczy trzeba mieć, bo po prostu guzik, który nam się urwie, będziemy musieli przyszyć jakoś. Bez guzików nie będziemy chodzić, albo na, nam się jakaś zrobi dziura w spodniach, to już zaszyjemy i sprawa jest załatwiona, nie?
A więc, kochani, to powinniśmy mieć. Działa? Działa mikrofon, kochani, dobry sprzęt. Ja tu jeszcze kupiłem sobie taką piłę. Jak na przykład będę chciał sobie drzewo na rozpałkę pociąć. Ja tu oczywiście całe nie mam, bo go wziąłem, resztę mam tego zestawu w domu. Po prostu wyciągam to i sobie tnę na kawałki drzewo. Jak na przykład pod ten niezbędnik, gdzie tam będę chciał sobie ugotować zupę. I tutaj w tym zestawie jest taka piłka, teraz normalna, taka większa. Jest też piłka do metalu, w tym również. Tylko nie wiem, czy ona nam będzie potrzebna, ta do metalu. Chyba raczej nie. Przecież nie będziemy robić nigdzie włamania. Dobra, to wkładamy tutaj. Czyli to już mam. Co tutaj, kochani? Tutaj mam, jak widzicie, taki worek, a w tym worku oczywiście mam swoją odzież, nie? Odzież taką e, mocniejszą, jak koszulka, jak przemoknę, nie? Taka też, e, można powiedzieć, maskująca nas. O, skarpety też ważne, jak nam przy, przemokną. Pamiętajcie, żebyście zawsze pamiętali o tym, żeby mieć e, dobre obuwie, nie? Mocne, nie? To jest znów takie ubranie sobie wziąłem. Też ono to mocne jest, to jest bluza. No, to są sprawdzone rzeczy. Fakt, że to jest y, wojskowe, ale mi to nie przeszkadza. W końcu tutaj chodzi o życie. O, żebyśmy mieli też kalesony. Nie, kalesony, żebyśmy mieli, jak będzie zimna pora deszczowa. O, kochani, pałatka. Deszcze będą padać, będziemy spacerować, szli. Wiadomo, no to taką pałatkę jest dobrze jest mieć, no, żebyśmy nie przemokli. Albo w nocy będziemy mieli wartę, żona będzie spała, a my wtedy będziemy, kochani, mogli sobie w tej pałatce być, jak będzie deszcz padał, nie? O, proszę bardzo. O, tak to wygląda. I wtedy deszcz nam nic, kochani, nie zrobi. No trochę tak słychać szelesty w mikrofonie, no ale tak to mniej więcej wygląda, nie? No widzicie. A więc takie rzeczy powinniśmy, kochani, mieć.
Takie rzeczy powinniśmy mieć, jak tą pałatkę przeciwdeszczową. Oczywiście każdy, kto z kim się wybieramy, powinien mieć też plecak i takie rzeczy mieć na wyposażeniu. Oczywiście niektóre rzeczy będą niepotrzebne, wiadomo, nie? Przecież yy, żona by takiego yy, dużego plecaka nie potrafiła unieść, nie? Dlatego mężczyzna bierze te rzeczy ważniejsze, a później żona razem z nim czy dzieci korzystają. Ale tak jak mówię, yy, czy dzieci nasze, czy nasza żona, przyjaciele powinni, kochani, mieć e, e, odzież na zmianę, tak, i prowiant swój własny, nie? Proszę bardzo. O. Oczywiście ręcznik też, nie? Żeby się wytrzeć. Również mydło też powinniśmy mieć. Dobrze. To jest to. Tutaj, o, proszę bardzo, mam jeszcze mydło. To mydło to jest szare mydło. Ma ono chyba z trzydzieści czterdzieści lat, dalej funkcjonuje. Może być mydło też pachnące, jak ktoś chce. Dobra. Papier toaletowy, nie? Oczywiście. Wiadomo, no dobrze jest, żeby każdy miał tam swoją część. Ja mam rolkę jedną i każdy w swoim plecaku powinien mieć. Tu, jak mówiłem, sznurówki, igła, guziki. No ja to sobie też dałem do takiego pudełeczka, o, dzięki czemu mogę tutaj o, w tym mieć, mi nie zamoknie. No, tutaj mam też brzeszczot z tego zestawu metalowy do tej piłki. No to tam. Co tu jeszcze? O, takie sobie wziąłem rzeczy. Widzicie, po goleniu, żeby wodą e, sobie po goleniu wodą, jak to kiedyś mówili, kolońską, wziąć sobie, zdezynfekować. No, tu jest właśnie ten zestaw, dalsza część tego zestawu. Nóż oczywiście, nie? Osełka jest dobrze, żeby mieć, nie? Osełka. Hmm. Są takie rzeczy, które... O, śrubokręt krzyżakowy, teraz tutaj taki płaski. Też to warto mieć różne. To może bywać. Będzie nam może i potrzebny.
Ach, ja tu jeszcze sobie, kochani, kupiłem taki nóż, tanio kupiłem. O, żeby tutaj mieć, jak ten film, pamiętacie? <laughs> Krokodyl Gandhi. Tutaj mieć, nie? No, który też może być naszą po prostu ochroną przed dzikimi drapieżnikami. Co tutaj jeszcze? No praktycznie, no co tutaj? O, metrówkę mam, <laughs> też sobie tutaj dałem na wyposażenie. Dobra. A więc, kochani, powoli to składamy. Powoli to składamy. Później Wam pokażę dalsze rzeczy, które ja posiadam. To oczywiście, żebyśmy mieli, kochani, tą naszą odzież w takim worku, który powoduje to, że po prostu nie będzie ta nasza odzież wilgotna, nie? Chociaż ten plecak, który mam, to jest plecak wojskowy i on jest wodoodporny, ale taka folia, torebka foliowa, gdzie będziemy mieli ciuchy, dobrze nam zrobi. Tak. No właśnie, to jeżeli chodzi o to, ale jeszcze mam tutaj innych parę rzeczy, które, o których powinniśmy pamiętać, aby, kochani, to mieć, nie? Bo to chodzi też o nasze też bezpieczeństwo, o nasze zdrowie, gdzie, kochani, my, o tutaj, proszę bardzo, to już było w tym, w tym zestawie, tą piłkę muszę uzupełnić, bo, kochani, to jest bardzo ważna sprawa, tą taką większą, nie? Gdzie będziemy mogli ciąć sobie drzewko na rozpałkę. E, kochani, e, powiem Wam tak, a tu jest ten powerbank, sobie go tak zabezpieczyłem w miarę, wiecie, żeby po prostu, o, po prostu mi to nie pękło, nie? O, o tu mamy. Dobrze. Tutaj mamy, to mamy, tutaj oczywiście ten hamak, ja sobie taki kupić na większą wytrzymałość, on będzie wtedy będzie bardziej taki yy, trwały, nie? Wiadomo, jak coś większego kupimy na wyrost, to będzie nam dłużej służyło niż takie rzeczy delikatne, które szybko nam się zniszczą i po prostu O, sznureczek też weźmiemy, ale to później. Co jeszcze? No tutaj jeszcze, ach, kochani, taki połamany jestem po tym graniu. Ach. Kochani, widzicie, tutaj sobie też kupiłem taką właśnie do wody. Gdzieś woda czysta, źródlana, żeby po prostu wziąć, nie? Będziemy chcieli sobie zupę ugotować, czy cokolwiek. O, to też sobie kupiłem właśnie to w tym, na tym Flowmarku, inaczej mówiąc na, po polsku na targu. O, tutaj proszę bardzo. Coś takiego, nie? Jemy. Zupa. Jest, jest. Bardzo ważne rzeczy, które warto mieć na wyposażeniu. Oczywiście ja bym powiem, że na razie byśmy skończyli te nagrywanie pierwszej części, z tego względu, że po prostu nie chcę, żeby tego e, na filmie, ten film nie był długi, tylko po prostu krótki. I będzie zaraz druga część, teraz się wyłączamy. Kochani, wyłączam i dajemy następny film. O, proszę bardzo, tutaj mam taki przycisk w tym. I dziękuję Wam serdecznie, Wam pozdrawiam. I do usłyszenia w drugiej części filmu Plecak ewakuacyjny. Miłego dnia.